Dzień dobry Państwu. Chciałem Państwa zachęcić do lektury mojej książki Prawicowe dzieci, czyli blef czwartej R P. Jest to książka, która traktuje no, w dużej mierze o środowisku dziennikarskim, z którego się wywodzę, bo byłem wiele lat dziennikarzem śledczym. A tak naprawdę o zakłamaniu tego środowiska, które, które przypisuje sobie jakby nimb takiego bardzo katolickiego, bardzo uczciwego, bardzo narodowego, a w rzeczywistości, w rzeczywistości jest często uwikłane w różne interesy biznesowe, polityczne, a także, nazwijmy to, bliskie kontakty ze służbami specjalnymi. W tej książce odkłamałem to środowisko i myślę, że, że to jest taka pierwsza publikacja, w której to się dzieje. Jak również wspominam tutaj dosyć szeroko o powiązaniu świata medialnego ze światem polityki. I to skupiam się przede wszystkim na, na świecie prawicy. Prawicy, ponieważ o tym świecie mainstreamu, zarówno o dziennikarzach, jak i politykach Platformy, czyli tej trzeciej R P, bardzo, bardzo dużo się mówiło, pisało, natomiast o środowisku dziennikarzy niepokornych i o środowisku prawicy kojarzonej z Prawem i Sprawiedliwością, a przedtem z Porozumieniem Centrum, mówi się jakby w sposób, czy do tej pory mówiło w sposób bardziej ostrożny, bez takiego krytycznego spojrzenia, które ja sobie pozwoliłem w tej książce uczynić. Jest tu o powiązaniu, o powiązaniu środowiska, środowiska niektórych polityków z Prawa i Sprawiedliwości, no nie tylko z Komitetem Obrony Robotników, ale też z Klubem Krzywego Koła, Klubem Poszukiwaczy Sprzeczności, ale przede wszystkim z, z lożą masońską Kopernik, która działała długi czas w uśpieniu, a potem już właściwie legalnie w Polsce. No i bardzo bym Państwa zachęcał do przeczytania tej książki, ponieważ tutaj dowiecie się o rzeczach, których no, w innych książkach mogliście nie przeczytać. Jest to moje świadectwo, ponieważ ja w tym środowisku długi czas pracowałem, poruszałem się, znałem tych ludzi osobiście i dlatego nie jest to jakby czcza publicystyka, tylko moje doświadczenia własne i na podstawie tych doświadczeń tą książkę pisałem.